Prokurator pisze, co myślicie o pomysłach dochodu gwarantowanego? Wielu cwaniaków szuka już opcji zakupu meldunków w gminach, gdzie ma ten test się rozpocząć. Zawsze to pięknie wygląda na papierze, a potem źle i tragicznie się kończy.
Bardzo pięknie. A potem...
Zacznie się od tego, że będzie takich, tak jak ze wszystkim, na początku będzie takich osób kilka, kilkanaście, a potem coraz więcej osób dojdzie do wniosku, że po co ma pracować, jeżeli leżeć może i mu się należy. Za chwilę się...
I to jest ludzkie, i to jest ludzkie, tak.
Tak, dlatego się tego nie powinno, dlatego ludzie nie powinni na to pozwolić, bo wiedzą, że tak jest. Normalny człowiek to rozumie. Potem się okaże, że tych ludzi jest coraz więcej. Później się okaże, że ci, którzy pracują, to nie pracują tylko na siebie, ale jeszcze na trzech czy czterech innych i orają jak skończeni idioci. A za jakiś czas się okaże, że owszem, masz ten dochód gwarantowany, ale jak ci wyznaczymy termin szczepienia, to musisz na niego pójść. Jesteś zobowiązany do wszystkiego, do wszystkiego, co państwo ci narzuci, bo państwo ci daje, gwarantuje ci, ale za tę gwarancję w zamian czegoś oczekuje. Niestety to zawsze i wszędzie wygląda dokładnie tak samo. Zaczyna się od małych sygnałów, małych gestów, a kończy się wielką tragedią i wielkim upadkiem. Tego typu działania są niedopuszczalne.
To są tak zwane y, pułapki śmiertelne, które z wierzchu są obleczone czymś wartościowym. Na przykład kiedyś walczono w Kanadzie z wilkami. Rozrzucano w Kanadzie takie śmiertelne pułapki otoczone tłuszczem, prawdziwym tłuszczem. I ten wilk zlizywał ten tłuszcz, a potem konsumował truciznę. Zaprzestano, bo do, o mały włos doprowadzono by do tragedii ekologicznej. Dobrze powiedziałem, ekologicznej, tak?
Tak.
Natomiast, natomiast ten fundusz gwarantowany, to już wiecie co, ćwiczony jest w Ameryce, od kiedy niewolnictwo zniesiono w Ameryce.
Ekosystemu, tak.
I dlaczego, dlaczego w Ameryce Murzyni, którzy byli zorganizowani w latach sześćdziesiątych, z taką agresją i niechęcią wyrażali się o Żydach? Nie zastanawialiście się? Jest taki film Wożąc Miss Daisy. I tam jest sytuacja yy, niesamowita, bo oto Murzyn wozi starą Żydówkę bogatą. I ja tego filmu, ja tej sceny nie rozumiałem, kiedy ten film był w Polsce na przeglądzie filmowym w latach osiemdziesiątych. Zatrzymują samochód z tym Murzynem patrol policji w Teksasie. I policjant mówi do tego Murzyna: chłopcze, naprawdę pracujesz u Żydówki? Jesteś aż tak głupi? Ponieważ to Żydzi stworzyli system pasożytowania na Murzynach. Malcolm X, Pastor King nawoływali Murzynów, żeby się nie dawali zdegradować właśnie do takiego funduszu gwarantowanego. Jeśli w Stanach urodziłeś się Murzynem, nie musisz nic robić. Nie ucz się, nie edukuj się, nie zdobywaj zawodu. Już masz. Cały chory system pomocy jest tak skonstruowany, że jak jesteś Murzynem, to już sobie żyjesz. Jak, jak bydle. Mówił Malcolm X, przywódca Murzynów. Mówił Pastor King.
Człowiek, który rozumiał, na czym to polega.
I mu apelowali. Wy stworzyliście zjawisko chore. Porzucacie swoje kobiety z dziećmi. Zachowujecie się jak zwierzęta. System ekonomiczny zdegradował Murzynów.
Najpierw ich zdegradował na północy. To jest właśnie ten, to jest, to, to jest paralelne do dochodu gwarantowanego.
To jest dokładnie tak samo, jak w imię, imię walki o dobro, dobro lokatorów wprowadzono na przykład, że rodzin z dziećmi nie można eksmitować. I wiecie, jak większość osób popatrzy, no dobrze, dobrze, bo dziecko to jest wyjątkowy skarb i nie można eksmitować. Tylko wiecie, jak to się kończy? Kończy to się tak, porozmawiajcie z młodymi rodzicami w Warszawie,
Kończy się, wejdę ci w słowo, kończy się to tym, a właśnie, mów, przepraszam, mów.
porozmawiajcie z młodymi rodzicami w Warszawie, którzy chcą wynająć mieszkanie i mają dziecko.
<laughs> No, porozmawiajcie.
Praktycznie nie mogą tego zrobić. Nie mogą, bo nie chcą, bo się nie godzą.
Tak, bo ludzie nie są głupi. Tak.
I co z tego, że idea obrony jest fajna?
Jest, jest humanitarnie słuszna.
Sama idea. Jest, jak ktoś by się mnie pytał, czy to jest niesłuszne, powiem, nie, to jest słuszne.
Tak.
Natomiast prowadzi do dokładnie odwrotnej sytuacji. Ci ludzie nie mają gdzie mieszkać. Nie mogą wynająć domu, dlatego mieszkania, dlatego że nikt im nie chce wynająć tego mieszkania, bo się boi, że taki zalęgnie się, nie będzie płacił i on nie może się go pozbyć.
Mieszkania. Bo się boi! Tak.
I ta ochrona prowadzi do zniszczenia, do zgnojenia. A przecież gdyby była taka możliwość, że jeśli ktoś jest nieuczciwy, to właściciel może go z dnia na dzień wyrzucić i kopnąć dupę, powiedzieć: sorry, nie płacisz za mieszkanie, spadaj stąd.
Złamałeś zasady umowy.
Tak zawarliśmy umowę, taka, taka była umowa, ty jej nie dotrzymujesz.
Hmm.
To w to miejsce mógłby, mogłaby przyjść następna rodzina z dziećmi, która poszukuje domu i ceny by spadły. Dostępność do tych usług by spadła. Teraz powoduje wzrost ceny, bo wzrasta popyt, a podaży nie ma. To jest proste jak dwa razy dwa. I z tych dobrych rzeczy, z chęci stworzenia tego dobrego działania robi się źle.
Natomiast
Bo ktoś na tych nierobów, jeżeli mówimy o, o, o dochodzie gwarantowanym, ktoś na tych dochodów musi zapierdalać.
do, nie, na tych nie robię.
Na tych nierobów musi zapierdalać. A kto ma to robić? Kiedy Polska, Polska powoli staje się krajem, w którym starzy umierają, a młodzi z niej wyjeżdżają.
Y, jeszcze jeden przykład. Na pewno zostanie wyciągnięty temat aborcji, no bo to jest granat od, z wyjętą zawleczką.
Który zawsze działa.
Powiem wam tak. Powiedział, powiedział człowiek, który, który miał ksywkę Srebrna Łyżka. Lekarz, ginekolog, który wyskrobał pół dzielnicy w dużym wojewódzkim mieście. Żył ze skrobanek. Powiedział, wszystko by się skończyło, gdyby aborcja nie była pokrywana z budżetu państwa. I trzeba by było za nią zapłacić. Powiedział to facet, który z tego żył. Czyli człowiek, który wie, o czym mówi. Jak to mówiono w latach sześćdziesiątych w Polsce? Stopiczek i Moskwiczek.
Takie proste.
Takie proste.
A co, złota łyżeczka?
Chcecie się, kurwy, poddawać aborcji? To się poddawajcie, to jest wasz problem. Nie damy się wsadzić na tę minę, my się tej miny nie boimy. Dla prawdziwego człowieka, dla prawdziwego mężczyzny i prawdziwej kobiety to jest niewyobrażalna tragedia. Jest to ciężka praca rzeczywiście u podstaw. I to jest klęska Kościoła, tak naprawdę. Nie